dwanaście zero dwa. I muzyczka do tego i pięknie, prawda, nie? A ja wam przeczytam drugi wiersz. Recepta na życie. Nam zostało jeszcze piętnaście minut audycji, audycji Radia Super J K i de Vito, lepszego od seksu i od czekolady. Znalazłem cię wreszcie, kochana, i dobrze mi z tobą jak w nie. I mogę cię pieścić od rana i ciągle mi ciebie się chce. Ty jesteś receptą na życie, na troski, radości i lęk, na wszystko, co może być słodkie, albo śmiertelny mieć grzech. Ja ciebie już znałem w dzieciństwie i ciągle szeptałem we śnie o tym, że będzie nam dobrze, nawet gdy będzie nam źle. Ty jesteś receptą na życie, bez której dziś nie da się żyć. U stóp twoich najwięksi poeci bez wojny chcieli się bić. Ty niszczysz mury i wieże i wszędzie dosięga twój wzrok. Podniebne zdobywasz pacierze, piwniczny też gości cię koń. Ty jesteś receptą na życie, dla chłopstwa, dla pana, dla mas. I dajesz to wszystkim otwarcie i dobry przywracasz znów czas. Panowie, królowie i chamstwo i wszystko, co rusza się gdzieś, dają ci dobra największe, mimo że wielki to grzech. Ty jesteś receptą na życie, na miłość, na zdradę, na śmiech, na ból, co siedzi gdzieś skrycie, na krę, co pod nogą się gnie. Poezjo, królowo poetów, dla której ni murów, ni bram, ty jesteś receptą na życie i ciebie jest ciągle mi brak. Poezjo, królowo poetów. Tak, kochani. Zostało nam dwanaście minut audycji Radia Super, a my przechodzimy do następnych spraw. Kochani, nie chcę mi się już wchodzić w tą politykę z tym księdzem Rydzykiem, bo aż mnie przeraża, jak słyszę, co się w Polsce dzieje i jak bardzo pan Rydzyk sobie pozwala. To jest przecież skandal zwykły. Dzisiaj podobno zaczyna wyciągać rękę. Kiedy zaczynają mu tą rękę obcinać, on zaczyna rękę wyciągać w stronę braci Kaczyńskich i zaczyna przepraszać. Mi się wydaje, że trochę za późno, jeżeli bracia Kaczyńscy mają odrobinę honoru pogonią księdza, księdza Rydzyka, nie księdza, tylko jak mówią sekciarza, bo on już nie jest księdzem, tylko sekciarzem. Rydzyka pogonią daleko, daleko w świat i to by tak należało zrobić, ale pomijam tę drobną szczegółę, będę mówił o czymś innym, a mianowicie o tym, że kochani, Orient Express to jest taki pociąg, który kiedyś w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku pierwszy raz wyjechał z Istambułu, jechał przez całą Europę prosto do Paryża. Jeździł przez wiele, wiele lat, niestety w latach chyba osiemdziesiątych ze względu na bardzo zły stan torów na, na terytorium y, tureckim, niestety ten pociąg przestał jeździć. Bardzo luksusowy pociąg, chociaż jak się okazuje nie aż tak luksusowy jak ten transsyberyjski, bo nie ma ani pryszniców, jak się okazuje w środku, ani również nie ma tak zwanej klimy, czyli air conditioning. Ma pewne tylko wygódki tak zwane, ale nie jest to taki luksus jak niektóre jeszcze dzisiejsze pociągi. W każdym razie ten pociąg dzisiaj jeździ przez Polskę. Wczoraj był w Nowym Sączu, stanął na osiem minut w Nowym Sączu, spotkał się oczywiście z tłumem zainteresowanych ludzi. Bilety na, taki, na taką wycieczkę, która będzie się kończyła w Pradze, nie wiem skąd się zaczynała, ale będzie się kończyła w Pradze i trwa szesnaście dni, kosztuje, kochani, nic więcej, nic mniej, tylko sześć tysięcy euro. No, jeżeli macie sześć tysięcy euro, możecie się przez szesnaście dni po, pociulać takim wspaniałym pociągiem, w którym jest nie więcej, tylko dwieście osób, ma trzydzieści osiem wagonów, kochani, i jest podobno bardzo luksusowy, szczególnie jedzenie i kanapy są w czerwonym kolorze, no takie salonki, że łeb urywa i z butów można wyskoczyć, jak to mówią Polacy. Także, kochani, ja pamiętam, jak byłem w Turcji, no to chciałem zobaczyć chociażby, bo wiedziałem, ja planowałem kiedyś taki, taką wycieczkę tym Orient Express, ale już niestety spóźniłem się o ładnych parę lat. W związku z tym jedynie pojechałem w samym Istambule zobaczyć tylko, bo to jest bardzo blisko właściwie Zatoki Buforskiej, w, właściwie w odległości wzroku, gdzie stoją piękne rybackie łodzie i można wspaniałe świeże rybki zjeść, obejrzeć ten dworzec, który jest jeden z piękniejszych dworców, jaki możecie zobaczyć, jeszcze już dzisiaj nieczynny dworzec na świecie. To jest właśnie dworzec w Istambule, w którym, z którego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku wyruszył pierwszy Orient Express prosto do Paryża. Pędzi lokomotywa po szynach, fru, a lokomotywa wolności oczywiście, ta, o której mówił kiedyś Lenin. Później, w późniejszym czasie, on widocznie też się przejechał. W każdym razie teraz jest, zatrzyma się ten pociąg, kochani, w Krakowie teraz na dwa dni, później w Warszawie, w Malborku i z Malborka prosto będzie jechał do, do tego, do, mówię, do Pragi. No i zobaczymy, co się da dalej zrobić. Jeżeli macie zbyteczne sześć tysięcy euro, gorąco polecam.
A z innych jeszcze takich ciekawostek, kochani, to <laughs> najważniejsze, bo dzisiaj w dzienniku pokazywali, wczoraj mówili w niektórych polskich mediach i w polskich, i w australijskich radiach, ale nic nie pokazywali. Natomiast dzisiaj pokazali rano w dzienniku, jak królowa, która pozowała do zdjęć, obraziła się. Obraziła się na panią artystkę fotografkę. Nie będę tutaj nazwisk opowiadał żadnych, kochani, i na tą całą ekipę. Po czym wstała z fotela obrażona, pokazano jest jaką ma taką obrażoną minę, wyszła, za nią nieśli te welona i takie inne treny, po czym trzasnęła drzwiami i powiedziała koniec sesji zdjęciowej. Obraziła się i bardzo dobrze, ponieważ ekipa, a właściwie ta pani, która robiła zdjęcia pani królowej, poprosiła panią królową, żeby pani królowa, jaśnie pani królowa, wielce szanowna pani, <laughs> no, je, no ja bym powiedział, że jakby się rzucić na podłogę i poprosić, a nie tak byle jak poprosić, żeby zdjęła koronę. No jak można poprosić królową, żeby zdjęła koronę? No, no lu, ludzie, ja się zastanawiam. Przecież królowa bez korony, no to, to powiedzmy sobie szczerze, jak chłop bez butów, nie? No jak chłop bez bata, nie? O, to jest to samo. No jak można poprosić? Królowa się zdenerwowała. Ja tu się nie dziwię, bo jak ja bym był królem, to ja bym kazał od razu ją ściąć taką. Powiedzieć tak, tutaj jeszcze jest działająca jedna gilotyna, chciałabym zobaczyć, jak ta główka tej pani fotografki spada z tej gilotyny. Tak bym zrobił. No jako król mam prawo w końcu, prawda? Każdy, kto jest w moim kraju, jest moim poddanym. W związku z tym ja mam tutaj władzę wykonawczą i ustawodawczą. Zarządzam karę śmierci dla wszystkich tych, którzy mnie tutaj obrażają i tyle. No i prosta rzecz, prawda? To i tak mnie się wydaje, że pani królowa była wspaniałomyślna i darowała jej życie, darowała jej życie, tylko się obraziła. No i teraz się zastanawiają, bo to tam, wiecie, za tymi zdjęciami to tam jeszcze dwa i pół tysiąca ludzi i trzy wydawnictwa stoją, ale teraz się próbują do, przeprosić z panią królową i dokończyć tą sesję zdjęciową. A pani królowa powiedziała, że nie i koniec, i bardzo dobrze. Ja na, na jej miejscu to ja bym w ogóle się nie dawał fotografować, no jak to? Ona żeby się fotografowała. Niech sobie robią sami jakieś fotomontaże i tak dalej, albo jakieś stare zdjęcia bym dawał sprzed trzydziestu pięciu lat, zresztą bym się już nie pokazywał z tymi zmarszczkami na oczach czy na ustach, bo to tak trochę nie wypada. No ale wiecie, różnie, z królami nigdy i z królowymi nigdy nie wiadomo, prawda? Bo z królowymi nigdy nie wie, o nie wie się, tak śpiewałby ten, ten, ten. Połomski, o, po, Połomski, Połomski. Ja mam drugą piosenkę dla was, ale to za chwileczkę, to chyba będzie ostatnia, tak mi się wydaje. Jeszcze wam tylko powiem jedną ciekawostkę, nie będę mówił już więcej dzisiaj o ryzykach i o tych innych, bo szkoda mi czasu, ale powiem wam tylko tyle, że niesamowita historia się wydarzyła. Otóż Dzisiaj mija trzydzieści lat od momentu, kiedy Beatlesi zaczęli swoją karierę światową, a zaczęli tą karierę światową od występów w Hamburgu. Naprawdę, nie, nie uwierzycie, ale to jest prawdą, co mówię. Pierwszy zagraniczny koncert mieli w Hamburgu i tam właśnie